Witam Państwa. Dzisiaj chciałam razem z Państwem ugotować taką prostą zupę krupnik. Ja podgotowałam sobie tutaj kawałek kostki wieprzowej, żeby szybciej się ugotowała włoszczyzna. Ją gotowałam pół godziny i kawałek taki selera, dwie marchewki przekroiłam na pół. Także nie kroję do krupniku ani w kostkę, ani w paski, tylko całe kładę. I jedną pietruszkę. I dołożyłam jeszcze do krupniku grzybki. Mówią, że dwa grzybki w barszcz to za dużo, to ja dałam 3 do krupniku. Także już namoczone, wlewam razem i stawię. I do tego 4 łyżki kaszy. Kaszę do krupniku, jak się wkłada, to trzeba ją wypłukać ze 2 razy zimną wodą.
A co to jest za kasza?
Kasza jęczmienna, taka do krupniku. Bo jak obrabiają jęczmień, to zawsze jest mąka. I później jak jest niepłukana taka kasza, to zagęszcza się zupa. Także taka zawiesista się robi. I także teraz włoszczyznę podgotujemy pół godziny i dopiero będę wkładać kaszę. Kasza się ugotuje ze 20 minut. Włożę ziemniaki. Ziemniaki to w zależności od ilości zupy 4-5 ziemniaczków takich średnich. A później jak obiorę, to pokażę Państwu.
A co to jest za kostka wieprzowa? Co w sklepie trzeba powiedzieć?
Kostka wieprzowa schabowa.
Tak w sklepie mówi się?
Tak, kostka taka wieprzowa schabowa, czy schabu środkowego, czy schabu karkowego, to już obojętne. Na schabowym jest więcej mięska, można jeszcze troszeczkę obsmyczyć i do zupy włożyć. Także wstawiam włoszczyznę i pół godziny gotujemy.
Już włoszczyzna nam się podgotowała, także możemy włożyć teraz kaszę. Kaszę, tak jak wspominałam, trzeba wypłukać 2 razy. O, proszę zobaczyć, ile jest mąki w tej kaszy. I później taka wychodzi właśnie zawiesista zupa. A jak i te wszystkie plewy niepotrzebne, które są jeszcze w kaszy, to się wszystko wypłucze i wyleje. Bo niektórzy właśnie nie płuczą kaszy i krupnik później jest gęsty, po prostu zawiesisty. A to krupniczek powinien być klarowny. Tak jak dla dzieci czy dla starszych osób, które już muszą mieć zupy zmiksowane, no to właśnie teraz można włoszczyznę wyjąć, zmiksować i później połączyć razem z kaszą. Albo na samym końcu zmiksować. Jeszcze Państwu nie powiedziałam, że włożyłam tu cztery pieprze, bo moja wnusia nie lubi pieprzu w zupie, także włożyłam tylko 4, a później dosypiemy do smaku, jak będzie potrzeba. No i zamieszałam i już niech się gotuje, a w tym czasie ja obiorę ziemniaki i później się spotkamy za 20 minut. Dziękuję, na razie. Ziemniaków już obrałam 6 sztuk. Teraz pokroję ich w kosteczkę. Kasza nam się już gotuje 20 minut. To akurat pokroję, to wystarczająco będzie. Niektórzy kroją takie maleńkie kosteczki, a ja takie normalne kroję. Chyba że większy ziemniak jest, to wtedy kroję ich na 3 i nie na pół kosteczkę.
Jak ty to robisz tak wszystko w ręku?
Ja wszystko w ręku robię tak. I się nie skaleczę się.
No ale że ci się tak mieści i nie wywala ci się nic w ogóle.
No widzisz, jakoś mi się wszystko słucha.
A mi by się wszystko wywaliło pewnie.
Na stare lata mi się wszystko słucha. <laughs> Także niektórzy właśnie taką drobniutką kosteczkę kroją, ale ja muszę mieć kawałek ziemniaka, żebym czuła jego, że jest ziemniak. I nigdy nie miałam czasu, żeby się bawić z krojeniem jakiejś pod linijkę, tylko szybko człowiek pracował, musiał i ugotować, sprzątnąć do pracy. Także nigdy się nie bawiłam z takimi rzeczami i jakoś żeśmy przeżyli.
A mniej więcej muszą być takie same.
Proszę?
Mniej więcej takie same.
No mniej więcej tak, bo żeby się jednakowo ugotowały, bo tak to by był, jeden by się rozgotował, a drugi byłby twardy. No i najlepiej sobie kroić do miseczki, bo tak razem się wsypie i też równo się gotują. I wsypuję. No a teraz chyba będzie można wyjąć kostkę ugotowaną. Ona na pewno już się ugotowała. Tak, już jest ugotowana.
A skąd wiesz, że jest ugotowana?
Bo mięsko odchodzi od kości. O, ciężko ją nawet wyjąć, bo i oskubię, troszkę ostygnie, to oskubię mięsko, jak ładnie odchodzi. Oskubię mięsko, wrzucę do zupki i razem się zje. Także nie wiem, czy w sklepach się dostanie takie kostki, ale ja kupuję u swojej pani na bazarze. Także wiem, że jest z polskiej świnki, nie z jakiejś chińskiej czy innej. I po ugotowaniu Jak ktoś lubi, to posypać natką pietruszki. A moja wnusia nie lubi zielonego, także każdy sobie na talerz sypie u nas. Także na razie dziękuję i ziemniaczki jak się ugotują, to jeszcze raz się spotkamy. Dziękuję bardzo. Już z kości mięsko żeśmy obsmyczyły i teraz wrzucę do zupki, niech razem się połączy. Bo ugotowane jest mięsko, to nie musi się już gotować, ale razem niech jeszcze się połączy. Także jeszcze ziemniaczki się ugotują z 10 minut i będziemy już mieli zupkę gotową. Także dziękuję ślicznie za uwagę i spotkamy się za 10 minut. Zupka już nam się ugotowała i na pewno jest smaczna. Jak mogę pokazać w talerzu. Ja sobie posypałam koperkiem i teraz spróbujemy zupki. Bardzo dobra jest. No i chciałam właśnie Państwu powiedzieć, że kaszę 2 razy płukałam i jeszcze jest zawiesista. Także jakby nie płukał, to w ogóle by było, nie wiem co, manna kasza. Bardzo dobra zupka. Także zachęcam Państwa do gotowania samodzielnie zup zdrowych, nie z półfabrykatów. Może być włoszczyzna mrożona, czy mrożone zupy. One też są dobre, bo tam zachowują się wszelkie witaminy, które potrzebne są. Smaki też. Ale najlepsze to są z całej włoszczyzny. Ja jeszcze kupuję włoszczyznę niemytą, brudną, także nie ma żadnej ani z wierzchu, ani... No chemia jest, bo jest wszystko z chemią, także nie ma teraz żywności takiej, żeby chemii nie było gdzieś tam. No i siano jest sypane nawozami i wszystko jest tak, że wszystko mamy z chemią. Ale coraz mniej tej chemii jest, bo nawozy są bardzo drogie, także rolnicy nie będą sypać już nawozów, tylko będą tak jak kiedyś wywozili obornik na pola i przeorywali, czy tam No, przeważnie przeorywali oborniki w polu. Także zachęcam Państwa do gotowania właśnie samodzielnie zupki. Może być mniej tłusta, mniej jakaś wykwintna, ale w domu ugotowana, świeża i wiadomo, że bardzo zdrowa na pewno. Także zachęcam do gotowania i dziękuję bardzo Państwu za wszelkie kontakty, za wszelkie komentarze, za pozdrowienia dziękuję ślicznie i do spotkania. No, jeszcze się coś tam wymyślimy z wnuczką i coś nagramy jeszcze. Także dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia. Do widzenia.